Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin dwa. E, zanim, słuchajcie, zacznę cokolwiek tutaj dalej nagrywać, muszę was poinformować, że niestety w najbliższych dwóch odcinkach będę wiedział dokładnie, co robić, dlatego że mm, dwa jakby odcinki od tego momentu już nagrałem, ale przypadkowo je mm, po prostu usunąłem. Byłem po prostu no... E, zdenerwowany danego dnia, w którym zamierzałem się zabrać za montowanie filmów i po prostu nie wiem jak, dlaczego, ale wszystkie materiały, które, które nagrałem na dany piątek, usunąłem, więc przechodzę jeszcze raz tę niestety grę mm, przez te dwa odcinki, które udało mi się nagrać. Tu nic już więcej chyba nie było, więc no jakby będę już wiedział mniej więcej, co trzeba robić. Yy, Ale to dobrze, bo dzięki temu szybciej powinienem tutaj skończyć. Szybciej powinienem zrobić to, co trzeba. Tutaj jeszcze coś było. I tu już chyba nic więcej. Już Geralt znak. Dziękuję bardzo. No tu jeszcze, ale to chyba są, no, krzaki. Dobra, my się oczywiście udajemy do miasta. W celu takim, by uratować Triss. Zatem zróbmy to. O, come on, Geralt. Mamy do, do czytania mapy. Szkoda, szkoda, słuchajcie, że będę musiał to jeszcze raz przechodzić, bo naprawdę już byłem bardzo daleko. Dużo rzeczy zrobiłem w dalszym, dalszej części gry. Lecimy Sequena, bo tutaj jest yy, pełno pułapek. Jeszcze jakbym na, na którąś wszedł, to... Dobra.
Ale jesteś brzydki.
Tych oczywiście sobie pomijamy. Nie będziemy się z nimi bić, bo nie mam na to czasu totalnie. No okej. Okay. Znów mnie coś chciało atakować, ale... Ale mniejsza z tym czymś. Okej. Doczyta nam się mapa, pojawią się ludzie, no i wejdziemy wreszcie do miasta.
Mój kapelusz!
F pięć przy okazji. I wchodzimy.
Wreszcie pokażemy temu nieludzkiemu motłochowi, gdzie jego miejsce.
Gdzie jest Triss Merigold?
A, sępy się zlatują.
Za dobre dla was byliśmy, nie ludzie! Tuczyliście się na naszej krwawicy!
No tak to mniej więcej, słuchajcie, <laughs> wygląda aktualnie. Miasto jest po prostu w popłochu.
Patrz ta ludziska, to też jakieś dziwadło! Czego tu?
Zostawcie krasnoluda. Nic wam nie zrobił.
To jest zawsze skuteczne.
Racja! Przecie to nasz sąsiad!
Trzeba do domu iść, ludziska.
Dzięki ci, Wiedźminie. Gdyby nie ty, już bym się witał ze śmiercią.
Nie będę się... Nie będę się z nimi bić, bo mi się nie chce.
Schowaj się.
Dobra, on nam za to jakby nie da, że, że go uratowaliśmy. No ale my idziemy na górę czy na dół, bo już nie pamiętam, słuchajcie. Tu.
Mordujecie niewinnych!
Tutaj wchodzimy.
Niewinnych? A...
Geralt! A teraz to... To jak będzie, karczmarzu?
Syna mi zabili! Syna! Elfy przeklęte! Chcę ich krwi!
Co możesz chcieć?
Te elfy nie zabiły twojego syna i nic im nie zrobisz.
Jak się tak e, zastanowić, tak. Nic tu po was. Idźcie do domu, ludzie.
Dzięki ci, Gwynblade. Gdyby nie ty, bylibyśmy już martwi.
Uchodźmy stąd jak najprędzej.
Uważajcie na siebie. Kto rozpętał tę jatkę?
Dowodów nie mam, ale stawiam na Loredo. Rządzący zawsze będą szukać usprawiedliwienia dla swoich błędów i porażek. A lud zawsze pragnie igrzysk. Krwawych czy radosnych, obojętne. To miasto już nigdy nie będzie takie samo. Nastał tu czas pogardy.
No to przejdźmy do konkretów.
Musimy odnaleźć Triss. Wiesz, gdzie jest?
Miała iść do Sheali, a ta wynajęła w gospodzie izbę. Mówiłem jej o megaskopie, nad którym pracował Zoltan.
Jak doszło do pogromu?
Mówią, że to zemsta za śmierć żołdaków, którzy poszli z Roche'em. Ale to były zwykłe zbóje opłacane przez Loredo. Nikt po nich nie płacze. I tak wybuchły spontaniczne zamieszki. Loredo niby stoi z boku i umywa ręce, a jego zbiry podjudzają. Widziałem kilku żołdaków w cywilu na czele tłumu. Nic mu nie udowodnisz.
Nawet nie zamierzam. Chodźmy.
Szczęśliwie zdobyłem klucz do gniazdka Sheali. Nie pytaj jak. Tajemnica zawodowa.
Tak.
Chodźmy.
No to wyłaź. Dzięki, że mi zamknąłeś drzwi przed nosem. Ale to standard.
Pogrom.
I tu oczywiście się yy, wtrącę, tak samo jak, tak samo jak poprzednio.
Oby Triss nic się nie stało.
Co to za dziwadło? To ten czarownik!
Zostawcie ich. Nic złego wam nie zrobili.
Nie będziemy się z nimi bić, nie ma to większego sensu.
W rzeczy samej. Przecie to nasze sąsiady. Chyba trzeba się rozejść.
Dzięki ci, panie. Czułem już chłód ostrza między żebrami.
Dobra. I wchodzimy zatem mm, tutaj.
Krew. Mam złe przeczucia.
Oby Triss nic się nie stało. Nie wygląda to dobrze.
Sprawdźmy ślady. Może się czegoś dowiemy.
Okej. I tak, tu było coś z grubasem.
To przyboczny Sheali. Ma skręcony kark. To nie jego krew.
Triss weszła, skręciła kark
Okej.
Niezły burdel.
strażnikowi, potem się zraniła.
Nie patyczkowali się.
Nie no, bez sensu. Nie rozumiem. Ktoś tu jeszcze był.
Jaskier, patrz.
Co to?
To świetlik. Ktoś mógł podglądać.
Po drugiej stronie jest Zamtus. Może Burdelmama widziała, co się tu stało.
Chodźmy.
Dobra. Idziemy oczywiście.
A osiem tysięcy orenów od króla kryzys zeżarł?
No, come on, Jaskier. Let's talk about it.
Zamknięte. Przyjdźcie później. Zabili mi dziewczynę.
To Derae. Geralt, to była jej izba.
Co się stało?
Zamordowali ją. Wczoraj ją kochali, pili z nią wino, mówili jaka śliczna. Dziś przyszli w pięciu. Wszyscy pijani krwią z plugawymi okrzykami na gębach.
Miała klienta?
Nie, była ze mną. Co się tak gapicie? Chciałam ją uspokoić, pocieszyć.
Miałem nadzieję, że powiesz mi, co się stało w izbie obok. Zauważyłem otwór do podglądania.
Ale skoro byłyście zajęte...
Byłyśmy, dopóki nie usłyszałyśmy rozmowy za ścianą. Sheila zawsze rzucała zaklęcia, przez które nic nie było słychać i widać. Ale tym razem nic nam nie przeszkadzało. I zaczęłyśmy podglądać. Ja patrzyłam pierwsza. I to była ta ruda czarodziejka i Cedric, nasz zapity eks-wiewiórka. Ruda podeszła do magicznego lustra i powiedziała: zobaczmy, z kim ostatnio rozmawiała królowa lodu.
To o Sheili.
Nawet ja się zorientowałam. Zamachała rękami, wykrzyknęła zaklęcie i w pokoju pojawił się mężczyzna. Wyglądał tak, że Derae aż pisnęła ze strachu. Kiedy udało mi się odepchnąć Derae, w pokoju była już inna postać. Tym razem kobieta. Triss zwracała się do niej Filippo.
Witaj, Filippo.
Triss, ładnie wyglądasz.
Okej, jestem z powrotem z wami. Jak zwykle nie przerwano, standardowa procedura.
Dlaczego posługujesz się megaskopem Sheili? Nie wierzę, że się zgodziła. Równie dobrze mogłabyś prosić ją o pożyczenie szczoteczki do zębów.
Sheila o niczym nie wie.
I to jest, słuchajcie, świetny motyw, że możemy gadać jako Triss. Yy, ale w to się nie będę zagłębiał. Ja to już jakby przechodziłem, więc przechodzimy do rozmowy po prostu.
O czym rozmawiałaś z Sheilą?
Nie domyślasz się? Zginęło dwóch władców północy. Zastanawiałyśmy się nad rozwojem wydarzeń.
W Temerii panuje chaos. Straciłam wpływy, długo i mozolnie budowany pokój szlag trafi. Co zamierzacie zrobić? Co zdecyduje Loża? Przecież została stworzona, żeby bronić interesów magii.
Dostosujemy się do nowego porządku i wykorzystamy sytuację.
Straciłam pięć lat pracy. Pokój cintryjski wisi na włosku w Temerii, lada chwila wybuchnie wojna domowa. Nie ma co wykorzystywać. Trzeba znaleźć sprawców i wymierzyć sprawiedliwość.
Ochłoń, smarkulo. Chłodnik i polityka. Jedno i drugie należy spożywać na zimno. Kalkulować i nie dać się ponieść emocjom. Nie wskrzesimy Foltesta, a ty przestań bawić się w mścicielkę. Postąpimy mądrze i rozważnie, wykorzystamy sytuację, rozumiesz?
Przynajmniej pomóż mi oczyścić dobre imię Wiedźmina.
Triss, weź się w garść. Twój kochanek da sobie radę.
Mhm.
Myślisz, że ta dziewczyna...
Saskia smokobójczyni. Krąży legenda, że zabiła smoka.
Myślisz, że oprze się potędze Henselta?
Nie będzie jej łatwo, ale dziewczyna już dokonywała cudów.
Czyli wojna jest nieunikniona.
Henseltowi nie da się przemówić do rozumu.
Po co Sheila przyjechała do Flotsam?
To delikatna sprawa. Potrzebujemy kogoś na dworze Henselta, który, jak wiesz, nienawidzi czarodziejek.
Wiem.
Jedyny syn Henselta zginął w wypadku na polowaniu trzy lata temu. Królowi nie udało się spłodzić kolejnego potomka, a próbował usilnie. Sheila twierdzi, że będzie w stanie uzdrowić obumarłe narządy króla, ale potrzebuje bardzo rzadkich składników.
Które zamierza wyekstrahować z Keirana.
Właśnie. Tym sposobem po prawicy króla znów zasiądzie czarodziejka.
To wszystko. Nic więcej nie wiem.
Co się stało z Triss? Gdzie ona jest?
Nie wiem. Słyszałam tylko rozmowę, o której już powiedziałam. A potem przyszli mordercy. Skopali mnie i zadźgali Derae. Ale słyszałam odgłosy walki w pomieszczeniu obok. Czarodziejka krzyczała. Gdy zabójcy poszli szukać kolejnych ofiar, wyjrzałam na zewnątrz. Zdawało mi się, że, że widzę Cedrika. Przekradał się uliczkami w stronę lasu. Zataczał się.
Dziękuję, Garveno.
Poczekaj, przekaż Iorwethowi ten list.
List?
To nazwiska morderców Derae. Iorweth zrozumie.
Szpiegujesz dla Iorwetha?
Pomagam mu od czasu do czasu. Po prostu mu to przekaż.
Zobaczę, co da się zrobić. Nic nie obiecuję. Jaskier, zaczekaj na mnie. Ja poszukam Cedrika. Krew Cedrika. Wskaże mi drogę.
Tak, słuchajcie. Malena. Zakończone niepowodzeniem. Zadanie. Teraz yy, było chyba podsumowanie. Albo po prostu zakończenie. A no tak, bo oni zabili Malenę. Chyba. Ja nie wiem. Tak czy inaczej wychodzimy z miasta. <clears throat> Musimy, jak widzicie, jak widzicie, iść po, po śladach krwi. Do tego tutaj mi napisali, że można użyć oczywiście eliksiru kot, ale z racji tej...
O, Cedric, gdzie jesteś?
Z racji tej, że ja już oczywiście mówię, przechodziłem ten, ten, ten moment, fragment gry, no to już wiem, gdzie on się znajduje. Mniej więcej oczywiście. No po prostu pójdę za tymi śladami krwi i tyle. To było gdzieś tutaj. I tutaj.
Człowiek. Muszę wrócić na ścieżkę.
Tak. Czekajcie, to... To było tutaj gdzieś. Eee...
Mm. Rzućmy sobie jeszcze raz Quena. Było raczej gdzieś tu. Chyba. Zaraz znajdę. Chyba już jesteśmy. Tak, to jest tutaj.
Zwolnił. Nie może być daleko. Scoia'tael nie próżnują. Ten chłop nie pomoże mi znaleźć Cedrica.
On był, proszę ja was. O jest, rąbany.
Kedmil, Gwynblade. Wiesz, nie czuję już bólu. Zawsze chciałem umrzeć wśród drzew.
Co się tam stało?
Triss poprosiła mnie o pomoc. Zabiłem Duan, który pilnował drzwi i włamaliśmy się. Znów zabiłem Duan.
Wiem. Gdzie jest Triss? Co się stało?
Przyszedł wiedźmin. Rzucił się na nas. Próbowałem bronić Triss, ale był szybki. Za szybki dla mnie. Uderzył Triss, zanim zdążyła rzucić zaklęcie. Wiedział, jak walczyć z czarodziejką. Potem kazał jej uruchomić megaskop. Powiedział, że musi się dostać do Aedirn w pobliżu krasnoludzkiej osady Vergen. Triss stwierdziła, że to szaleństwo, że nie ma koordynatów. Wtedy spojrzał na nią dziwnie i zagroził. Lepiej się postaraj, bo idziesz pierwsza, a ja będę tuż za tobą. Potem straciłem przytomność. Gdy się obudziłem, nie było ich. Wiedziałem, że umieram. Las mnie wzywał.
Dlaczego Cedric? Dlaczego się w to wplątałeś?
A dlaczego ty się w to wplątałeś? Czasem po prostu tak trzeba. Mówiłem ci, że miewam wizję? Dlatego piję. To pomaga. Wódki mgła otula mnie szczelnie i nic nie widzę. Nic nie czuję.
Spokojnie.
Ale teraz... Teraz widzę dokładnie. Musisz odzyskać utraconą pamięć. Tylko w ten sposób zrozumiesz, kto i dlaczego zabija Duan w koronach.
Jak mam odzyskać pamięć?
W Aedirn, w miejscu skażonym czarną magią, gdzie duchy umarłych stoczą wielką bitwę. Ocal ich dusze, a wrócą twoje wspomnienia. Co się dzieje? Las. Czuję obecność.
Przyszli się pożegnać.
Mój las. Wafail, Gwynblade. Żegnajcie.
No niestety Cedric umiera. Tak bywa.
Geralt, gdzieś ty się podziewał?
Królobójca. Prawie go miałem.
Uciekł?
Teleportował się do Aedirn.
Jak to teleportował się?
Zmusił Triss, by rzuciła czar.
Kurwa.
No właśnie. Roche kazał cię znaleźć. Będziemy wypływać. Dowiedział się czegoś.
Żeby było śmieszniej, Scoia'tael też szykują coś dużego.
Co planuje Roche?
Wymyślał na Loredo, więc pewnie chodzi o komendanta. To coś ważnego.
Co planują Scoia'tael?
Chcą odbić barkę. Potrzebują twojej pomocy.
Kiedy przystałeś do Scoia'tael?
Nie o to chodzi. Zabierają ich do Drakenborgu. To specjalne więzienie dla nieludzi. Chędożony pomnik ludzkiej nienawiści.
Pogadam z nimi. Może Roche albo Scoia'tael wreszcie na coś się przydadzą.
I oczywiście ja, słuchajcie, yy, wtedy, gdy nagrywałem, yy, poszedłem, yy, poszedłem, yy, okej, okay, nowy poziom. Yy, poszedłem do, najpierw do Scoia'tael, a dopiero później udałem się yy, do Roche'a. Yy, doskonale wiem, doskonale wiem, a, źle idę. Doskonale wiem, co będzie, gdy, jeżeli, gdy pójdę do Scoia'tael, a co będzie, gdy pójdę do Roche'a. Eee, wtedy poszedłem od razu do Scoia'tael i urwałem filmik, powiedziałem, że pójdę do, teraz do Roche'a i, i że sprawdzę, co on tam oferuje. I on oferował coś tam ciekawego, a tym razem pokażę wam obie jakby opcje, ale na opcję Roche'a się nie zgodzę, dlatego że ja wolę mimo wszystko...
Spieprzaj stąd, żartownisiu.
Ja wolę mieć yy, ro, yy, nie Roche'a, tylko Scoia'tael za swoimi plecami, a nie Roche'a. Po prostu. Zresztą yy, Iorwethowi rzuciliśmy miecz, więc teraz jakby przystawać do Roche'a nie będzie dobrą decyzją. Czekajcie, on był tutaj. I żeby dojść do Roche'a oczywiście, nie musicie tego wiedzieć, gdzie on jest. Wystarczy, że klikniecie dwa razy tutaj, Verdon Roche na rozstajach i tyle. I pokażę wam miejsce, w którym, w którym on się znajduje, więc żeby nie było, że ja, nie wiem, z dupy to sobie wziąłem.
Na co się tak gapicie?
Dobra. Najpierw z nim pogadamy, a później go obrobimy.
Roche, sprawy się trochę skomplikowały.
Co ty do cholery robiłeś ze Scoia'tael? Rzuciłeś Iorwethowi miecz!
A ty co, śledziłeś mnie?
Za kogo ty mnie masz, Geralt? Mam od tego ludzi, konkretnie Wes.
Iorweth sporo wie o królobójcy. I najwyraźniej nie jest już im po drodze. Może nas do niego zaprowadzić.
Jedyna podróż, w którą udam się z Iorwethem, to droga na szafot na rynku w Wyzimie.
Królobójca uciekł do Vergen w Dolinie Pontaru. Zmusił Triss, by ich teleportowała.
Cholera, on sobie z nas kpi! Dobra, skoro tak chce się bawić...
Hmm.
Jakieś nowiny?
Loredo skumał się z Kaedwen. Kupiec, który u niego pomieszkuje, to agent Henselta. Nasz poczciwy komendant przyjął trzos pełen złota i przysiągł wesprzeć kaedweńskie oddziały w razie konfliktu.
No i co w związku z tym?
Jak to co? Zamierzam dorwać tego szpiega i wydusić z niego informacje. Komendanta Loredo skazuje na śmierć.
Roche, płyniemy do Doliny Pontaru.
Nie wypływam, dopóki tego nie załatwię. Szpieg może coś wiedzieć o królobójcach. Nie zdziwiłbym się, gdyby za tym wszystkim stał Henselt z Kaedwen.
Hmm. I tutaj wybierając tą opcję oczywiście godzimy się na to, żeby popłynąć jakby z Roche'em, oczywiście przed tym zabijając tam, znaczy pomagając mu w tej całej akcji zabiciu ty, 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 tych ludzi i, i przechwyceniu tego gościa jednego. Ale oczywiście, jak powiedziałem, ja tego nie robię. Będziemy, mm, przystaniemy do Iorwetha i z nim wypłyniemy, a więc tutaj wybieramy tę opcję.
Później się zobaczymy.
Cholera, to nie jest schadzka, Geralt. Nie da się tego przełożyć.
No i w tym momencie mamy ich jakby gdzieś, mm, bo, bo oczywiście oni nie mają tutaj za-, do zaoferowania nic tak bardzo ciekawego. Mm, tu jeszcze sobie zdobędziemy co nieco i to później ja sobie posprzedaję wszystko. Tutaj potrzebujemy klucza niestety, którego ja nie mam. Dobra, rzućmy znak, czy coś tu jeszcze jest. No to jest skrzynia, ale jej otworzyć nie mogę. I tutaj nic więcej nie ma, tak więc wychodzimy i teraz idziemy do Iorwetha, którego sobie wysłuchamy.
Vernon czeka w środku.
Dobra, dobra. I słuchajcie, y, ja dojdę do, do Iorwetha, ale jeszcze z nim gadać nie będę, dlatego że mm, to już będzie przejście do aktu drugiego, że ja tutaj nie będę was trzymał jakby w niepewności, ale zapewne większość z was wie. Wiedźmin dwa bardzo dawno temu wyszedł, więc podejrzewam, że może większość z was powinna już wiedzieć mniej więcej, oglądać to u kogoś innego i wiedzieć, co będzie dalej. Mm, więc ja zapiszę sobie, zrobię save'a przed y, pogadaniem z Iorwethem i tak mam już trzydzieści minut, więc to będzie idealnie. Yy, No, a przyszły odcinek najwyżej będzie dłuższy, no nie wiem. Ja tam y, pamiętam, że dużo zrobiłem. Nawet już jakąś tam prawie misję, że wykonałem. Yy, gdy szedłem i nagrywałem to poprzednio, ale, ale wtedy wyszły mi ich po czterdzieści minut, dwa odcinki chyba. Nie czekajcie. Ja w ogóle... O kurde, to ja nagrałem w ogóle cztery chyba, słuchajcie, odcinki. Bo stwierdziłem, że póki jeszcze nie ma The Crew, to że sobie y, przyspieszę jakby. Ale The Crew już praktycznie wchodzi. To sobie robimy, słuchajcie, save'a. Mam, mam nadzieję, że to się zapisze. Yy, zresztą jeszcze sprawdzę. Czytaj grę, żeby było jasne. Dobra, jest zapisane, bo ostatnio jak tak zapisywałem, to się nie wiem czemu nie zapisało. Ale na szczęście mamy zapisane. Yy, I yy, słuchajcie, widzimy się w przyszłym odcinku. Póki co dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka. I oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się i cześć.